Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie. Z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak, to dzisiaj nadchodzi ten dzień, ten dzień, kiedy pokażę wam otwarty świat do The Sims cztery. Wiem, że miałem to zrobić już wcześniej, natomiast Ernie, czyli twórca tej modyfikacji, bo jak zapewne wiecie lub nie, ten właśnie otwarty świat jest modyfikacją, <laughs> niestety. Nie mamy się co łudzić i jej tego nie zrobiło, także tutaj mamy po raz kolejny modyfikację, więc dzisiaj sobie to zobaczymy, a wcześniej miałem wam to pokazać, dlatego że Ernie zapowiadał właśnie premierę wcześniej, natomiast, natomiast to, że wyszła nowa aktualizacja, troszeczkę popsuło mu plany. Szybko, co prawda udało mu się to naprawić, bo jak widzicie, dzisiaj jest ósmy i ja to nagrywam, wy widzicie to już dziewiątego, czyli w piątek, więc tutaj dzieje się naprawdę dużo. Także myślę, że nie ma co, przejdźmy sobie do gry, zacznijmy od zrobienia chyba simki, nawet nie wiem, jak to wygląda, kompletnie nic nie wiem, przeczytałem tylko instrukcję instalacji i jak właśnie mieć możliwość wejścia do tych beta testów. Pamiętajcie, że beta testy są tylko dla patronów, czyli dla osób wspierających Erniego, będziecie mieli link na dole, jeżeli będziecie chcieli go sobie wesprzeć. Później, jak już beta testy przejdą jakby pozytywnie i wszystko będzie dobrze, no to będzie dla was udostępniona ta modyfikacja za darmo. No dobrze, jak chcemy wejść do Brook Heights, to na razie działa to tak jeszcze nie do końca jak normalnie otwarty świat i trzeba się do tego dostać troszeczkę w inny sposób. I jest to właśnie w sposób wejścia przez save'y. Tutaj mamy Brook Heights Open World, jak widzicie, jest tutaj obok moich wszystkich save'ów, jak widać, właśnie taka customowa ikonka save'a, także chodźmy tutaj, zobaczymy, co tu się wydarzy. Ja nie mam pojęcia, wejdź. <gasps> O, zobaczcie, mamy nowe jakby całe... O, witam, dzień dobry, bardzo serdecznie, wszystko jest tutaj nowe, także to są moje totalnie pierwsze wrażenia, ja tego nie widziałem. Mamy nowy podgląd mapy, mamy tu jakieś dziwne rzeczy, Hello Sloth, co to jest, nie mam pojęcia, tutaj mieszkają Brooksowie. Słuchajcie, jeszcze tutaj kolejna rzecz, jest możliwość taka, żeby przejść całą historię od początku do końca, odkrywając Brook Heights. Jest taka możliwość, jak wejdziemy sobie do tych simów. Nie no, piękny jest ten, ten ekran ładowania, to chyba Brook Heights jest, tak mi się wydaje. Wygląda ślicznie, albo to nie jest Brook Heights? Nawet nie mam pojęcia, co to jest, no w każdym razie wygląda super. Także zobaczymy, jak tutaj będzie to wyglądać dalej. My sobie i tak stworzymy swoją simkę, natomiast ja bym chciał zobaczyć, czy coś tutaj się podziało, jak to wygląda. Chodźmy, zobaczmy. Uhu, dzień dobry, jak można daleko oddalać. O to, to, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jak widzicie, jesteśmy tutaj w domu u tych państwa. Strasznie wolno myszka mi chodzi, jakoś nie wiem dlaczego i w ogóle jak się poruszam, to strasznie wolno jakoś to zostało zwolnione. Wiem, że tutaj trzeba znaleźć jakiś specjalny obraz, o właśnie ten, tutaj będą jakieś historie związane z tym właśnie zrobione, to zaraz sobie zobaczymy. Nie będziemy tego czytać, bo to jest całkiem długie. Czy chcę story mode? Nie wiem, czy bym chciał, chyba nie.
Także ja bym chciał od razu wejść sobie do tego nowego świata i zobaczyć, jak to wygląda. No, ale najpierw muszę mieć do tego, słuchajcie, simkę. Także na samym początku stwórzmy sobie jakąś simkę, którą będziemy sobie oglądać ten świat. Także chodźmy do kasa i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No dobrze, mamy tutaj panią Lailę Monroe. Słuchajcie, nieczęsto u mnie się pojawiają simowie, którzy są maxi smudge, także <laughs> taka nowość. Raz na jakiś czas się pojawi, tak ona wygląda. Zgaduję, że będzie musiało to wyglądać w ten sposób, że my wybierzemy sobie jakąś parcelę w istniejącym już mieście, więc ja wybiorę sobie tą najtańszą tutaj w Wierzbowej Zatoczce i wtedy z tej parceli będziemy się mogli jakby przenosić do właśnie Brook Heights. Tak mi się wydaje, że tak to będzie wyglądało, ale zaraz sobie to sprawdzimy. Kupmy sobie dom na spokojnie. Miejmy nadzieję, że pożegnamy już na dosyć długi czas te ekrany ładowania, chociaż ten jest bardzo ładny, no nie oszukujmy się. No i jesteśmy. I teraz tak, jak mówiłem, możecie sobie tutaj historię całą przejść, jeżeli byście chcieli, pobrali tą modyfikację u Erniego, tam u niego w domu. Jest cała historia, jest ona naprawdę rozbudowana z tego, co wiem, natomiast tutaj jest jednak różnica, ja bym musiał to jakoś bardzo długo tłumaczyć i wam, żebyście wy wszyscy zrozumieli, więc my sobie po prostu pójdziemy do tego Brook Heights dzięki cheatowi. Jak sobie klikniecie na skrzynkę pocztową, mamy tutaj ikonkę właśnie ziemi, tudzież kuli ziemskiej i mamy go to Brook Heights, czyli idź do Brook Heights i to jest cheat, także ja to kliknę, nie wiem, co się wydarzy, <laughs> także nie mam pojęcia, co dalej robić, niech to przejdzie, niech to się, to się, czy już będę tam, czy jeszcze coś będę musiał zrobić, nie mam pojęcia w ogóle, o co tutaj chodzi. <laughs> Mam nadzieję, że nic się nie zepsuje, także czekamy. No mam nadzieję, że z tymi ekranami ładowania to się pożegnam, bo to jest serio denerwujące. Słuchajcie, to jest długi... <gasps> Gdzie się załadowaliśmy? To jest długi ekran ładowania, chcę powiedzieć właśnie, bo strasznie długo się ładuje, także widzę, widzę, że tam y, to będzie wymagająca rzecz. To będzie wymagająca rzecz w kategorii komputerowej, w sensie takim, że będziecie mieć musieli dobry komputer, żeby w to zagrać. Mam nadzieję, że mi się to załaduje. <gasps> Jestem, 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 jestem. Obiekty usunięte cztery, przyleciałem do Brook Heights. <gasps> Łopanie, gdzie ja... O, wow, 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 co tu się wydarzyło? No powiem wam tyle, F P S-y spadły bardzo, ale mam nadzieję, chociaż już teraz wracają. Tak strasznie mi oddala tutaj tak dziwnie to, ale jestem w otwartym świecie. Boże, pierwszy raz widzę, wow, pierwszy raz w swoim życiu widzę inne miasto. Pierwszy raz w swoim życiu widzę jakiekolwiek inne miasto w Simsach niż te, które znamy. Dobra, przybliżę sobie to tak. Gdzie jest moja Simka w ogóle? Chodźmy tutaj do niej. Dzień dobry. O, tutaj już jest sześćdziesiąt F P S-ów. Pani tutaj przyleciała. Dzień dobry, witamy. Także jesteśmy w Brook Heights. Jak stąd wyjść? Tutaj mamy jakieś możliwości. To wiecie co, sobie podejdę tutaj na, tej pa-, na ten parking. Także chodź tutaj sobie, Laila. Zobaczymy, jak ty będziesz tutaj szła. Czy ty będziesz przechodzić przez jakieś tutaj budynki? Chyba tutaj się coś będzie działo. Uuu.
Aha, to jest królicza nora jakaś, rozumiem, okej. Okej, okej, okej. Czyli jak widzicie, ona przechodzi przez jakieś tutaj odprawy, nieodprawy i tutaj wyszła. Wow, jesteśmy w otwartym świecie. Cześć Laila, są jakieś samochody, są jakieś piękne tutaj y, rzeczy. O, mamy nawet, patrzcie, parkomat jest obecny i można sobie zapłacić za parkomacik, <laughs> także tak to wygląda. No i jestem w szoku. Mamy metro, jak widać, o którym była mowa w jednym z poprzednich moich filmów, także tak to wygląda. Mamy jakichś ludzi, kogo tutaj widzimy? Pani Laila też jakaś Laila, mamy tutaj jakiś las, tutaj mamy to e, chyba kino samochodowe, nie, to jest jakieś wysypisko śmieci. Uhu, ja mogę jakieś coś tu z tymi rzeczami robić? Patrzcie, widzicie, może fajnie było, gdy można te rzeczy było tutaj zbierać sobie do domu, jakoś naprawiać, to by było superanckie. No dobrze, ale zobaczymy, o co tutaj chodzi. Mamy e, w ogóle parcele, które świecą się na niebiesko. Jak widzicie, mam parcele, które świecą się na zielono. E, widzę, że jest jakiś problem, jeżeli chodzi o tłumaczenie, że nie wyświetlają się rzeczy, także to Ernie będzie musiał napra- A, tutaj się na przykład wyświetlają, także gdzie niegdzie się wyświetlają, gdzie niegdzie się nie wyświetlają jakieś rzeczy. O, tu możemy coś kupić w sklepie, jak widzicie, także to jeszcze jakieś problemy są. Wiem, że na angielskiej wersji to wszystko działa normalnie i cudownie. Jak widać, troszeczkę gorzej może być z wersją polską. Tak sobie ustawimy, bo to są otwarte parcele. Mm, tutaj mamy, jak widać, z tego co pamiętam, galerię handlową. Tutaj też coś jest, tutaj też coś jest wszędzie. Tutaj pójdziemy i się dowiemy, to jest jakiś domek, także od czego zaczniemy? Zacznijmy sobie może od tutaj tego hotelu, bo z tego co pamiętam tutaj to mamy hotel. Jak się przybliży, to patrzcie, ha! Hicior życia. Jak się przybliży, to jesteśmy w króliczej, a nawet nie w króliczej norze, czyli w hotelu. No dobra, to tutaj wejdźmy sobie. Jestem ciekawy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o... Czy ja mogę jakoś zapłacić za ten hotel, czy, czy co ja tu mogę zrobić? Nie mam pojęcia. Chyba że jak kliknę na ten budynek, to coś tu się wydarzy. Poklikam, słuchajcie, zobaczymy. Jak coś, to po prostu coś zepsuje. Także wejdźmy tu i co ty zrobisz? Wejdziesz sobie do pokoju. Aha, i wynajęliśmy tutaj pokój, jak widzicie. No jak widzicie, mamy problem z powiadomieniami, ale ogólnie mamy miejsce wypadowe w Brook Heights, także na spokojnie. Ja sobie oczywiście poprawię wszystkie rzeczy, będziemy sobie tu na razie oglądali. Co mamy tutaj dalej? Mamy siłownię. Czy siłownia? O Boże, siłownia też jest interaktywna. Boże, da się to zrobić, ja nie mogę. I mamy tu jakiś nawet tutaj korcik do... a raczej boisko. Także fajnie to wygląda, z siłowni też można skorzystać, też jest to otwarte miejsce. Jak to wygląda tutaj? Aha, szkoda, że od dołu jak się patrzy, to widać te kulki świecące. <laughs> Dużo lepiej by to wyglądało, gdyby ich nie było widać. Dobrze, przejdźmy sobie tutaj dalej do budynków. Zobaczymy, czy nasza Laila w ogóle tutaj może wszędzie podejść. I chyba może, także jestem w ogromnym szoku, że to działa w ten sposób. To jest dla mnie coś nie, niewyobrażalnego. Oczywiście F P S-y, słuchajcie, są dosyć średnie, mogę powiedzieć. Tak w okolicach sześćdziesięciu, jak na mój komputer to Simsy i Simsy cztery to słabo. Co my tutaj mamy? Ho, czekajcie, to jest szpital.
I uhu, czyli mamy jakiś nawet mini szpital otwarty tutaj i miejsce do, do, do tego, żeby urodziło się dziecko, do leczenia, tutaj jakieś dalej rzeczy. Aha, czyli taki mały szpitalik, słodko. Dalej zobaczmy, co jest tutaj. Tu mamy jakiś bar, no to musisz się przejść do baru, Laila, dajesz. Zobaczymy. Na razie nie widzę baristy, jeszcze widzę, chyba nikt tutaj nie, nie przyszedł. Mamy też... Aha, czyli mamy też pralnię jakąś. Wow. Super to jest, serio, ja, ja mam, jestem po prostu speechless, inaczej tego nazwać nie można, że takie coś zostało stworzone tutaj i, i to działa. Także jesteśmy, jak widzicie, w barze. O, jest pan barista, nawet tam miksolog, także <laughs> wszystko tutaj działa. Jestem ciekaw, jak tutaj będzie z przechodzeniem simów, czy będzie to dosyć tak właśnie pusto jak w Simsach trzy, czy być może jednak ci simy będą się tutaj pojawiać. Możemy sobie na luziku zamówić drinka, po prostu ulubionego swojego, wypij sobie, a ja na razie sobie jeszcze tutaj polukam. Co tutaj mamy dalej? Dalej mamy jakieś takie bloki, coś w tym stylu. To jest jakiś taki park dla dzieci, coś w tym stylu też, jak widać. Aha, taki parczek malutki, rozumiem. No i tu mamy, tak wygląda mi to na bloki, więc zaraz sobie też to odwiedzimy na szybko, tylko a, dzień dobry panu, pokaże nam pan, co tutaj ma pan nam do pokazania. No dobra, wiesz co, w sumie ten drink to nam do niczego nie jest potrzebny. Zobaczmy sobie, co tu się dzieje. Tak to wygląda z daleka, czyli taki, takie czarne coś, a jak się podejdzie, to mamy po prostu jakieś mieszkania w tych blokach. Aha, tu tak. Chyba wychodzi i to jakaś mamy kawiarnię mini, więc wychodzi, słuchajcie, na to, że tutaj możemy sobie normalnie mieszkać i urządzać te mieszkania. Tak mi się wydaje, troszeczkę słabo, że jak tak lekko oddalam, to już się te czarne kwadraty pojawiają. Um, to nie jest do końca fajne, mógłby to Ernie jakoś poprawić, ale jak widzicie, możemy tutaj sobie i z tego, co ja mogę tutaj normalnie budować, więc mogę sobie normalnie tutaj wszystko przemieszczać i urządzić jakby swoje mieszkanie. Także tutaj na, na luziku możemy sobie nawet zabrać, aha, czyli po prostu jak sobie gdzieś mieszkamy, to możemy sobie zabrać to czarne pudło i mieć swoje mieszkanie takie otwarte. To też jest spoko pomysł. Można to rozwiązać też w ten sposób, nie? nie. O, a tu są jakieś mieszkanie nawet podstawowe jakieś pokazałem, także jak widzicie, działa to, można to w ten sposób zrobić, można sobie wyjść. <gasps> Można sobie wyjść na dach tych budynków, jakie to jest cool i jest wow, nawet leżak jakiś, wiedzieliście, że taki leżak istnieje? Czekaj, podejdziesz ty tutaj, może ja cię przeteleportuję po prostu. Czy to działa? Czy możesz się tu przeteleportować? Nie, to nie działa w ten sposób, ale jest to mega cute, bo jakbyś miała tu wchodzić, chociaż pewnie by się dało. Pada deszcz, Brookhides i patrzcie, jest jakaś taka autostrada tutaj, wszystko tu jest, co byście chcieli do wyboru, do koloru. Co mamy dalej? To jest jakaś, jak widzicie, na zielono kreseczka.
City Hall, w sensie kropeczka na zielono, najprawdopodobniej oznacza to, że jest to obiekt zamknięty, że nie można do niego wejść. Tutaj mamy to kino samochodowe, wielkie, ogromne, bo samochodami też da się tutaj jeździć, jeszcze nie wiem jakie, to wszystko ogarnę, się nic nie przejmujcie. Tutaj mamy placyk zabaw jakiś, tutaj mamy jakiś dom pustelnika, czy, czy co to jest, nie mam pojęcia, jakaś takie, takie miejsce, hmm. Może to jest jakieś takie miejsce na wypad, nie mam pojęcia. I tu jest jeszcze las, do, do którego mogę pójść normalnie i sobie eksplorować między tymi drzewami, jak widać jest ich sporo, na grzyby można iść, słuchajcie. Tutaj mamy centrum handlowe, to jest właśnie centrum handlowe, tutaj można różne rzeczy zrobić. Niestety nie mam opisu, nie wiem dlaczego, tak jak mówię, to jest jakiś błąd, ale, ale można. Tutaj można wszędzie podchodzić, nawet tu, tu już nie, ale tu jeszcze można. Także mamy tutaj dalej samochody, tutaj mamy co? Jakiś też apartamentowiec, coś w tym stylu. E, tutaj, o, to jest chyba miejsce na samochody, może tutaj będę mógł kupić swoje autko, proszę. Podejdę tu. Zobaczymy, jak ona będzie sobie szła, e, czy będzie może jakoś tutaj mm, leciała metrem, czy poleci sobie pieszo, leci pieszo. Boże, nie wierzę, że to działa, słuchajcie, bez ekranów ładowania. To jest coś pięknego. O, mamy nawet stację z paliwem, okej. I co tutaj mogę zrobić? Um, nie wiem, czy to mogę kupić. Nie, chyba tutaj nie mogę kupić samochodu, tylko mogę zatankować, niestety. Tu mamy możliwość znalezienia pracy, więc to jest pewnie jakiś urząd pracy. Mm, tutaj mamy opcję z rachunkami. Tutaj, co to jest? O, dzień dobry. Otwarta parcela, a nie, to jest pewnie otwarta, czyli tutaj mamy jakąś, jakieś miejsce z... Aha, jakieś miejsce, jak to się nazywa, słuchajcie, z tymi, a, z gwiazdami, jak widać, tu, to Jezu, to co to, to jest? Tutaj są różne dziwne rzeczy, tu oczywiście do środka nie mogę wejść, ale to jest z tego co wiem kino i tu mamy, zobaczcie, jaki wielki telewizor, jak to jest fajnie wszystko zrobione, to jest, mi to mi się mega podoba. Dalej mamy sklep z ubraniami, z tego co wiem, jak wejdziemy sobie do środka, to możemy sobie kupić jakieś ubrania. Nie jest do końca on pięknie rozwiązany, natomiast można sobie kupować stroje i to jest akurat bardzo fajne. Dalej co mamy, też jakiś, aha, to jest ten sklep spożywczy. Tutaj mamy zamkniętą rzecz, a tu jest coś otwartego, więc zajrzyjmy sobie, to jest jakaś galeria sztuki z tego co widzę, tak mi się wydaje. Tutaj mamy dalej metro, mamy cmentarz w Brook Heights, więc jeżeli e, gdybyśmy chcieli, to możemy oczywiście tutaj swojego sima położyć. No okej, rozumiem, tak to wygląda. Jest to naprawdę niesamowite, że takie coś zostało stworzone, tylko tyle mogę powiedzieć. Tylko jak mówię, niestety nie mam do wszystkiego mo- możliwości jakby podejścia i, i zrobienia, bo jak widzicie, niektóre po prostu opcje mi nie działają, oj, na przykład nic mi się nie wyświetla. To nie jest e, problem... O, czyżby coś w kinie się działo? Chyba tak. E, to nie jest problem mój. Aha, nie działa na deszczu, no tego Ernie nie przewidział, że to się może popsuć pewnie.
Także tak, reasumując, chciałem powiedzieć, że są problemy z innymi wersjami językowymi, na przykład na wersji polskiej to nie działa zbyt dobrze, w sensie jakby otwarty świat sam działa, ale powiadomienia, jak widziałem, jak to ma wyglądać, no to do końca jakby to nie działa, natomiast otwarty świat jest, dla wszystkich niedowiarków da się to zrobić, dla E A też da się to zrobić, także tak to wygląda. Jestem ciekawy, czy was to zachęciło, czy nie. Jeżeli to wszystko będzie naprawione w przyszłości, pamiętajcie, że to tworzy tylko jedna osoba, więc ja się nie dziwię jakby, że to ma jakieś swoje niedoróbki, no bo to tak się czasem jakby zdarza. dwudziesta pierwsza, my nie mamy gdzie spać, chyba że w tym hotelu. Także tak jak mówię, patrząc na to, że robi to jedna osoba i zrobiła coś takiego, jest to po prostu e, czymś cudownym według mnie i pokazuje E A, że ich mowa o tym przez x czasu, x lat, że nie można mieć otwartych światów, nie jest prawdą. Otwarty świat działa jak najbardziej. Dzień dobry, pani chciała tu wejść, ale jednak zrezygnowała. Także od... O, nawet jest pan Grajek. Ehm, także otwarte światy da się mieć w Simsach cztery. Na pewno gdyby jej to zrobiło, gdyby się postarało, to dałoby radę. Tylko po prostu taka jest ich polityka, nie chcą tego zrobić. Wiecie co, my sobie może wrócimy mm, tutaj do tego hotelu. O Jezus, jak to wygląda strasznie, nic nie widać praktycznie. Tu jest, jak pada deszcz i jest burza. Weźcie się na razie tutaj zdrzemnij, póki wynajęliśmy to. Także tak jak mówię, jest to niesamowite, że ktoś, że człowiek jeden sam mógł to stworzyć i powinniśmy po prostu mu podziękować, bo pokazał, że dało się. I też nie powinniśmy jakoś krytycznie mega do tego podchodzić z tego powodu. Po prostu ciekaw jestem, czy ona będzie uważać, że tu w środku jest burza, czy że to jest budynek. Jestem... Nie, no chyba... A widzicie, tu jest, pada deszcz jakby w środku. To nie jest fajne akurat, no ale nie wiem, czy to się da jakoś tak zrobić, żeby działało w ten sposób, żeby po prostu... O, mogę tak szybciej robić lewym przyciskiem myszy, także da się też tak przesuwać. Także chodzi mi o to, że no, jak mówię, będą pewnie niedoróbki, bo to zrobiła jedna osoba i to jest właśnie to. Natomiast warto spojrzeć, bo jak to będzie wszystko naprawione, to może to być naprawdę coś ciekawego. I tak teraz już jest mega to ciekawe i mega świetnie to działa i, i, i zostało pokazane, że jakby otwarty świat jest, działa, możliwy. Te, nie wiem, ja po prostu tracę słowa opisując to. Dla mnie to jest dużo. Naprawdę znaczy to, że moderzy potrafią robić więcej od E A albo chcą robić więcej od E A. I, I myślę, że tak jak mówię, jak tylko zostaną naprawione te powiadomienia, w angielskiej wersji językowej będzie to działało perfekcyjnie, bo ja wiem, że to tak działa, widziałem to u znajomych. A w polskiej no będzie to działało najprawdopodobniej, jak tylko zostanie ten błąd zgłoszony. Ja jako beta tester właśnie tej modyfikacji oczywiście zgłoszę, że jest taka właśnie tutaj y, sprawa z tym, że nie do końca działa to w innych wersjach językowych, nie, w sensie w polskiej, nie wiem jak w innych, natomiast tak, ja to zgłoszę, a póki co będę wam wszystkim dziękował, bo jestem w szoku i będę sobie tutaj na razie pogrywał, będę odkrywał różne rzeczy, jeżeli coś ciekawego się tutaj mi jeszcze pokaże, to nagram więcej odcinków z tego, bo naprawdę według mnie jest to bardzo, bardzo ciekawe, co tutaj się wydarzyło. Możemy sobie jeszcze tak tutaj pochodzić i poeksplorować lekko Brook Heights, bo z daleka to teraz za dużo nie widać, bo jest po prostu bardzo, bardzo deszczowo i jest ogromna mgła. A o, jak ładnie woda wygląda. Ciekawe, czy mogę tutaj w ogóle pływać? Ha, poczekajcie, tego nie sprawdziłem, <laughs> także idziemy w okropnym deszczu. Mam nadzieję, że... <laughs> Jak to śmiesznie wygląda, jak ona tutaj myśli, że w środku, że też pada. Jestem ciekawy, czy... O, <laughs> ubrała się, jak widzicie, w strój do pływania. Idzie przez chaszcze i zobaczymy, Boże, jak ona się tu znalazła. Okej. <laughs> Nie mam pytań, czyli tak możesz chodzić. Najwidoczniej nie jest to jakoś bardzo głęboko. Śpi sobie w łódce. <laughs> No dobra, słuchajcie, nie będę, jak się odbijają te kulki w wodzie, nie będę przedłużać już. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie, napiszcie, co wy sądzicie. Doczekajcie spotkania z zaproszonymi gośćmi pająkami. Co tutaj się dzieje w tym let's playu? <laughs> Okej. Słuchajcie kochani, dziękuję za to, że byliście. Napiszcie, co sądzicie o tym, czy pobierzecie w przyszłości właśnie ten mod, tą modyfikację, co sądzicie, jak się na to zapatrujecie, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, moi kochani, do następnego i bye bye!